Kolejka jest.
Przecież ślepy nie jestem.
Ale głuchy chyba. Mówię, że jest kolejka, a pan wchodzi bez.
Kierowniku, co tam zrobili? I tutaj też.
Panie Sławku! Panie Sławku!
Pan mnie będziesz, pan mnie będziesz tu uprzedzał, ty.
Pan pozwoli, panie Sławku.
Ja ci, ja ci tą Zygmunta sam se pojedź i zobacz, ty.
Co jest? Szybko, szybko, szybko! Dobra. Chwileczkę, przepraszam. Panie Sławku, panie Sławku. Raz. Tak, panie Sławku. Raz. Tak. I na gablotę. Na naszą gablotę.
Dobra, powiem wam, gdzie jesteśmy. To jest ciasto na, ma-, na maślane bułki, ale my to ciasto będziemy stosowali do mini pizzy. Dlatego będziemy stosowali do mini pizzy, bo normalnie ciasto do pizzy tu, dla tutejszych moich klientów jest za, za twarde i cały czas mówią, że jest za twarde. To jest pseudo mozzarella jest strasznie droga tutaj. Chyba sam będę robił. E, dobra, i teraz zrobimy tak. Zrobimy spody do pizzy. Zrobimy cztery takie tylko startery. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywało. Nie będzie już drugi raz wy-, wyrastania ciasta po prostu. Mm, zrobię tylko cztery pizze, a resztę ciasta spróbuję zrobić bułkę. Spróbuję zrobić bułki do, do mm, hot dogów. Bułki do hot dogów. Dobra, zabieram się za robotę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem jeszcze ilogramowe robić te mini pizze ciasta pięćdziesiąt gram, bo to ciasto jest lżejsze, mi się wydaje, od pizzowskiego. Dobra, zabieram się za robotę. Wentylator nie chodzi, żeby ciasto nie opadało za szybko. Temperatura tutaj jest jakieś ponad trzydzieści stopni. Dobra, zabieram się za robotę i zabieram się za robotę, robię te pizzki. Mm, może wam nagram i puszczę w przyspieszonym tempie. No, gary się zbierają. Dobra, pędzę. Dobra, jestem, zabieramy się za robotę. Chodźcie. Ach. Jak u mojej babci. Jak u mojej babci w sobotę drożdżówek piekłem. Babcie to zawsze drożdżówek piekły. A ciasto wegańskie, zobaczymy. I no, gram. pięćdziesiąt pięć, myślę, że pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt gram to za mało. Mini pizzy. Zrobimy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt gramowe. Zrobimy siedemdziesięciogramowe spody do pizzy. Ja trochę sobie ręce, żeby mi się nie... Nie wiem, pierwszy raz takie coś robię. Takie spody kręcimy mini pizzy i zobaczymy, czy będzie też twarde.
No i nie wiem, co mleko robi, co mleko robi w, w tym, ale na pewno jeżeli robicie na mleku jakieś e, o, takie mini pizzki. Jeżeli się robi na mleku, jakiekolwiek ciasto na mleku, to zawsze to ciasto jest bardziej to ciasto jest bardziej takie pulchne. Wiecie? Drożdżówy też jakoś chyba się na mleko robiły, nie? Ja kiedyś zrobiłem taką drożdżówę, tylko że nie chciało mi się tego ciasta tyle kulać. Moja drożdżówa była strasznie twarda. Moja mama i babcia zawsze mówiły, że jak ubijaliśmy ciasto tłuczkiem takim, to im więcej potu na czole, tym lepsze ciasto. Tak mi zawsze mama z babcią mówiła. I babcia zawsze mi powiedziała, że jak uciera się ciasto, to za, zawsze w prawą stronę. Trochę głośno jest, bo klient przyszedł, oni tu głośno gadają. Także jak ucieracie ciasto, to zawsze w prawą stronę trzeba ucierać. Dobra.
Paling bedanya hari sampai sana.
Długo.
Bedanya kalau
siedemdziesięciogramowe robię ciasto, nie? Te kulki, te spody. siedemdziesięciogramowe spody. No, nie wiem, czy to widzicie, jak ja to robię, ale tak, żeby kółko mniej więcej było równe. siedemdziesiąt gram. Kolejne siedemdziesiąt gram. Już piekarnik już jest, piekarnik już jest nagrzany. Tylko szybko zrobię te pizzki. Też w prawą stronę kręcę, widzicie? A później sobie, a resztę sobie zamrożę. A nie, przecież te bułki miałem zrobić, sorry. Dobra, nie będę wam teraz...
Bo ten film wyjdzie długi. Widzimy się za chwilę, jak będę kombinował coś z tymi, to sobie przykryję. A na razie wykończę tą pizzę, wstawię do piekarnika i zobaczymy, jakie będą te spody. Dobra, widzicie, pizka na kruchym, na miękkim spodzie. Zobaczymy, zobaczymy na tym, na maślanym cieście, jaka wyjdzie pizza na maślanym cieście, czy to wszystko się zgra. Chociaż to jest pół na pół upieczone, także chodzi o to, żeby tylko ciasto się upiekło i roztopił się ser. Dobra, wkładamy do piekarnika. Jakieś dwieście czterdzieści stopni na dziesięć minut. Zobaczymy, zobaczymy, co się dzieje. Jesteście świadkami nowego odkrycia. dziesięć minut, może to będzie trochę dłużej. Zobaczymy, zobaczymy za chwilę, co się będzie działo. A ja będę kombinował, co zrobić tam z tym resztą tego ciasta, jak zrobić te buły. Dobra, to na razie tyle. Hej. Dobra, witam z powrotem. Ukulałem takie hot dogowe bułki z tego, co mi zostało. Ale zobaczcie, jakie ta, jak ta pizza jak poszła. Jakie się zrobiły wielkie pizzki. Może te siedemdziesiąt gram, siedemdziesiąt gram na ten, może to za dużo. Co? Co o tym sądzicie? Wygląda trochę... No ale zobaczymy, może to jeszcze opadnie. Już prawie są niby upieczone. Patrzę po timerze, a później jeszcze sprawdzę tylko, e, sprawdzę tylko, czy, czy te bottom pod spodem jest dobrze, dobrze upieczona. I jak będzie to dobrze upieczona, to będzie fajne, fajne bułeczki. To zostawię do wyrośnięcia i dopiero jak wyrośnie, to myślę, że to będą za duże. To jedna jest osiemdziesiąt gram, a te mają po, po siedemdziesiąt gram. Myślę, że to będą trochę za duże. Ale właśnie o to chodzi, żeby robić doświadczenia, żeby znaleźć coś, co będzie odpowiadało. Ja się biorę za posprzątanie, za zmycie garów, posprzątanie sekcji. Dobra, widzimy się za chwilę. Pozdrawiam serdecznie. Hej. A, ta pizka po upieczeniu trochę opadła, wygląda fajnie. Wygląda fajnie. Teraz poczekam tylko, żeby przestygła. Dno jest przypalone? Jest. Dno jest upieczone. Dno. Pod spód jest upieczony i poczekam tylko, żeby ostygła, żeby zrobić test na zimno, bo na ciepło na pewno to ciasto będzie jest miękciejsze, tak? A ja potrzebuję wiedzieć, muszę, potrzebuję wiedzieć. Muszę wiedzieć, e, czy jeżeli będzie zimna, jak będzie się zachowywało to ciasto.
No, także na razie poczekam, aż ostygnie. Dopiję sobie herbatę, odpocznę trochę, bo tej bieganiny chyba, że tutaj już te, te bułki na ten rosną, chyba że w międzyczasie jeszcze zrobię te ciastka czekoladowe. No. Gary pomyłem. Ciastka czekoladowe. Dobra, powycieram te gary do sucha i zajmę się za ciastka czekoladowe i wtedy będę, będę mógł sobie, jak już porobię, to wtedy będę mógł sobie odpocząć normalnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobra, zrobiłem te ciasteczka kakao, kawo, kakaowe. Zrobiłem te ciasteczka kakaowe. Tak wyglądają. E, posypane są cukrem, ale to jest fajny cukier, to jest taki prawdziwy kryształowy kryształ cukier. Widzicie, jakie kryształy są cukru? Fajny, nie? Taki cukier, kryształ. No, to słabo widać. No, teraz lepiej. No i to upieka jakieś dziesięć minut, sto pięćdziesiąt stopni. Mm, pizza się chłodzi, zaraz będzie do posmakowania, zaraz zrobię test, czy nie jest za... Mm, no, no jak to się nazywa? No, za twarde to jest spód. Piekarnik rozgrzany, otwieram. sto pięćdziesiąt stopni, góra, dół, termoobieg, dziesięć minut. Shortbread, chocolate shortbread. Gotowy. To za chwilę. Właśnie smakujemy z Dią.
Yes.
To wyszło tak.
Delicious.
Nie, nie chcę wam przybliżyć. Ach, muszę zrobić ten. Mówi, że teraz jest o wiele lepsze, znaczy w sensie takim, że jest... Ech, nie widać jeszcze. Ta kamerka z tą ostrością, a słyszycie jak mlaska?
Mmm, good.
<laughs>
Yes.
Słyszycie jak mlaska? No, tak oni mlaskają tutaj.
Yes.
Dlatego, że jak jest dobre, to właśnie to, to oni tak mlaskają i to jest odbierane bardzo pozytywnie mlaskanie, jeżeli sobie e, pomlaskasz przy jedzeniu, a na końcu jak jeszcze po jedzeniu później puścisz bąka albo prykniesz sobie, to jest w ogóle dla nich to jest podziękowanie za dobry obiad. Dobra, nie wiem, czy będziecie mnie widzieli, ale trochę zmniejszę te. O, będziecie widzieli moją face.
Widzicie? Jest mniej zbite. Jest, jest takie, gdybym pozwolił, żeby to jeszcze wyrosło, by było jeszcze inne. I w ogóle nie czuć, wiecie, że to jest... W ogóle nie czuć, tam światło może jest inaczej, do światła. I w ogóle nie czuć, powiem wam, że, że to jest mm, spód nie do pizzy, tylko do, do czego innego. Ale jest, jest na pewno lepsze. Widzicie? Kombinowałem, kombinowałem, wykombinowałem. Pozdrawiam was serdecznie. Zębol, Zębol was pozdrawia. Ty zębolu, ty. Mm. Jest kruche. Dobra, znalazłem. A jeszcze te bułki. Muszę upiec, tylko na razie się robi. Robią się te czekoladkowe, te, upiekę jeszcze te bułki. To chyba jajkiem muszę je posmarować, żeby były ładne. Dobra, widzimy się za chwilę. Dzisiaj dzień pełen doświadczeń, powiem wam. Klientów nie ma, dzisiaj piątek. W weekend klientów tyle co na lekarstwo. Tyle co wpadną sobie fajki kupić. I jakąś kawkę wypić. Dobra, pozdrawiam was serdecznie. Tutaj jeszcze rzut oka. Shortbready się robią. To za chwilę, a jeszcze zobaczymy, jak te urosły. O, zobaczcie, jak te buły urosły. O, jakie wielkie. Dobra. Nie przeszkadzamy. Będę musiał wyłączyć wentylator, posmarować je jajem i wrzucić do piekarnika. Pozdrówki. Okay. Doświadczeń ciąg dalszy. Piekarnik sto osiemdziesiąt stopni. Rozgrzany sto osiemdziesiąt stopni. Wkładamy te buły, co zostały z tego maślanego ciasta. Ja je posmarowałem, ja je posmarowałem jeszcze yy, mlekiem, mlekiem z, z żółtkiem, żeby jakiś kolor złapały. I pieczemy dwadzieścia minut w temperaturze sto osiemdziesiąt. Trochę duże, nie? Takie chlebki. I zobaczymy, co będzie. Bye. dwadzieścia minut. dwadzieścia minut. Wiadomo, że każdy piekarnik jest inny, ale myślę, że one wyjdą trochę za, za duże. Będę musiał gramaż zmniejszyć. E, było pięćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt, tak? siedemdziesiąt, gdzieś do pięćdziesięciu gram. No zobaczymy, jakie wyjdą. No nie będę, nie będę, nie będę teraz się zastanawiał. Zobaczę, jakie wyjdą wtedy i, i pomyślimy. I niech się pieką. No to jest e, góra-dół e, z termobiegiem, nie? sto osiemdziesiąt stopni. Dobra, włączam ten wentylator, bo już nie mogę normalnie. Ja tutaj już wypiłem z pięć litrów wody dzisiaj.
No i widzicie, ja tutaj mam sobie zamontowałem żółte światło. Oni preferują białe światło. A jak pracuję w białym świetle, to mnie strasznie oczy bolą. Dobra, nie zanudzam. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Hmm, zobaczcie, jak one ładnie rosną. Takie buły. Nie wiem właśnie, czy one nie powinny być tak połączone i wtedy one się zrobią takie właśnie bardziej prostokątne, nie? No ale jak domowej roboty, jak widzicie, jak ja mogę wszystko zrobić. Dla mnie nie ma problemu, żeby cokolwiek, cokolwiek robić. Jak widzę, że jest sens, ludzie to lubią, to ja lubię takie różności zrobić. Ale jak widzę, że coś nie ma sensu i robię to, bo muszę robić, to ja tak nie lubię. Nie lubię tak robić. Prawdopodobnie nikt tak nie lubi robić. Dobra, czekamy na efekt końcowy. O, widzicie, bułeczki dostały ładnego koloru, to dwadzieścia minut prawie. Prawie jest dwadzieścia minut już. No ale jeszcze przed wyciągnięciem będę musiał sprawdzić, czy są, czy pod spodem są twarde. Czy pod spodem są twarde, ale no jeżeli w przepisie jest dwadzieścia minut, no to chyba dwadzieścia minut starczy, nie? No ale lepiej zawsze się upewnić pod spodem. Dobra. Sprzątam trochę. dwadzieścia pięć minut, bułki upieczone. Uh. Teraz niech sobie te buły odpoczną. Niech sobie te buły odpoczną i przykryję je i idę do domu. Idę do domu, się ogarnę i przyjdę wieczorem. Teraz je nakryję, niech one sobie, niech one sobie odpoczywają. Przyjdę i będę patrzał, co się z nimi zrobi. Dopiero będę wieczorem. Dzisiejszy dzień, dzisiejszy dzień dosyć pracowity. Klientów za dużo nie ma, bo to, bo to, bo to weekend się zaczął dzisiaj. Narobiłem takie pizze, zrobiłem te ciasto, po, po, pozmieniałem na lepsze. Takie te czekoladowe, to jest to lepiej będzie widać. Shortbread czekoladowy, shortbread z dżemem. Tam jeszcze są te twisty z dżemem, cookies, cookies. Także dzień roboczy uważam za zamknięty. Dzień roboczy uważam za zamknięty. Piekarnik muszę porozłączać wszystko. Bułeczki przykryję, przyjdę wieczorem, zobaczę. Sprawdzę, co się dzieje. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Wpadajcie na kanał, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, mówcie, co robić, czego nie robić. Będziemy próbowali. Pozdrawiam, hej.